Jesteśmy dzisiaj w Roblox. W Roblox dzisiaj gramy. Pet Simulator sobie nawalamy. Lecimy na miliony, bo huge pet czeka. Orężadą w łapę i lecimy dalej. Są dziś urodziny, więc Robuxy lecą. Mikrofonik jest, klawiatura też. Oczywiście nie zabrakło myszki też. 20 milionów mam. Witam i raz dwa. Otwieramy jajca i huge pety lecą nam. Pierwszy huge pet. Drugi huge pet. Trzeci legendary, ale i tak jest dobrze. 100 milionów jest, lecimy po więcej. 200 już mamy, lecimy po kolejne. Gemów za mało, lecimy po następne. Mamy już dużo, idziemy do szopy. W szopie rozwalamy skrzynię. I jaja otwieramy. Kolejne 3 huge i 12 legendarnych. 20 milionów mam. Wydamy raz dwa. Legendary jest. Tak, tak, fajny jest. W szopie rozwalamy skrzynię, dobrą jest. Ale tutaj robimy tekst. Ej. Rozwalamy skrzynię ją. Rozwalamy ją super mikro. Rozwalamy ją. Mega, mega, rozwalamy ją. O, o. Wow, wow, wow. Co to był za bicik? Ale tu jest fajnie, no bo robimy sobie huge. 12 legendarnych, ale to słabo. No to lecimy po więcej huge. Tytaniki są lepsze od huge. Tytaniki są. Tytaniki są. Są, są.